Jest piękna pogoda, godzina 14. Wyruszamy w miasto, zobaczymy, co się dzieje. Miejmy nadzieję, że coś ciekawego nagramy. Zbliżamy się do basenów otwartych, które są budowane, ale jak widać, na razie jest wszystko zagrodzone. Nic przez tą blachę nie widzimy. Ma być to jeszcze otwarte w sierpniu. Zobaczymy, czy się wyrobią. Trochę dzieci jest. Śmigają sobie na hulajnodze. Piękny plac zabaw. To jest miejsce na grilla, na ognisko bardziej bym powiedział. Altanka, w której można sobie usiąść, coś zjeść. Tutaj woda delikatnie zarośnięta. Tutaj mamy globus.
Rages around like an ocean in my head.
Wejdziemy teraz sobie na przystań. O, gołębie. Excuse me. George. Cię rozjadę. Dobra, patrzcie, jak tu ładnie. Kaczuszki. Wyjechaliśmy z parku, jedziemy właśnie teraz na przystań we Włocławku.
Wieczorem urok tego miejsca jest większy. Ładnie jest podświetlone na niebiesko. Teraz za dużo osób tutaj nie widzę. Trochę samochodów stoi, ale to jest naprawdę bardzo mało. Fajne, przyjemne miejsce, gdzie można sobie usiąść, napić się piwka, coś dobrego zjeść, zrelaksować się.
W życiu dróg wiele jest, którą wybrać, jak iść, nie wiemy. Każdej z nich inny cel, inna trudność i sens. Czy dojdziemy?
Powiem wam szczerze, że ładnie jest.
A Bóg map nie rozdaje.
Najważniejsze, że nie jest za gorąco. Delikatnie powyżej 20 stopni jest Celsjusza. Przyjemnie się jeździ.
Czasu nie mierzy.
Chwileczkę robimy postój i lecimy dalej.
Potykasz się, potem wstajesz lub nie, zależy. Na rozstajach tych dróg może spotkać cię wróg, co nie wierzy. A Bóg map nie rozdaje, Bóg map nie rozdaje, nie wiesz dokąd iść. A Bóg czasu nie mierzy, Bóg czasu nie mierzy, nie wiesz, czy ci wystarczy sił.
Dobra, jedziemy teraz się przejechać na kolejną przystań.
Na wędrowanie.
Kilka kilometrów dalej. Później przejedziemy się na tamę. Zobaczymy krzyż, gdzie zginął Popiełuszko. Znaczy nie gdzie zginął, tylko gdzie go znaleźli. Następnie przejedziemy się na Zarzeczewo. Zobaczymy, co tam się dzieje. No i później będziemy pomalutku wracać do domu.
Twoją nocą, twoim dniem.
Podjedziemy sobie na stację. Kupię wodę, nawodnię się. I teoretycznie już jesteśmy na miejscu. Tutaj za stacją 500 metrów prosto, w lewo. Miejsce docelowe już jest.
Chciałbym mapę i czas.
Chwila przerwy, nawadniamy się i lecimy dalej.
Tymczasem drogi tej znój, niczym ostatni bój w pokutę dany. Boże, ciężka ta droga, czemu siły nie dodasz, nie prowadzisz?
Mi wiarę i siłę, popatrz, znowu zbłądziłem, cóż poradzić. A ty map nie rozdajesz, ty map nie rozdajesz, nie wiem, dokąd iść. A ty czasu nie mierzysz, ty czasu nie mierzysz, nie wiem, czy mi wystarczy sił na wędrowanie, na wędrowanie. Mówię tobie, wiarę miej, w drodze swojej nie ustawaj, żebyś doszedł dokąd chcesz. Niech marzenia staną się twoją nocą, twoim dniem, głosem serca w życiu kieruj się.
Piękne Audi jedzie. Białe, eleganckie. Piękny widok, naprawdę. Tutaj mamy krzyż. W tym miejscu zginął, znaczy znaleziono Popiełuszkę. Jest tam krzyż, tabliczka. Ja już tam nie będę dzisiaj schodził. Jedziemy dalej na Zarzeczewo. Cały czas prosto muszę jechać. Następnie w prawo. Lecimy.
Nie ustawaj, żebyś doszedł.
Motocykli dużo. Zobaczcie, ile samochodów w ogóle, nie?
Niech marzenia staną się
Tam to dopiero są widoki. Tak wieje, że mi prawie czapkę zwiało. Tam jest krzyż. A my jedziemy prościutko. Znak na Zarzeczewo. 3 kilometry. O, coś tam fajnego jedzie.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka.
Tych chwil. Pewien znany ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł. Choć majątek prysł, o mnie stoczył się, wytłumaczyć umiał sobie wtedy, wtedy właśnie, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil.
Właśnie wracam z Zarzeczewa.
Poznać
Spotkałem tam brata i Olę. Wypożyczyliśmy sobie łódkę. Niecałą godzinkę popływaliśmy.
z tych nieposkładanych,
I właśnie wracam do domu. Pozostało mi jakieś 10 km bodajże.
jak usłyszysz siebie
Piękna tama.
w szumnym sercu, jak rozpoznać ludzi, których już nie znam, jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych, jak odnaleźć nagle radość i nadzieję.
Przed chwilą miałem taką sytuację, że jadę sobie rowerem. Przede mną jadą trzy rowery. Zajmują całą ścieżkę rowerową. Dzwonię sobie dzwoneczkiem. I oni już panikują. Szybko zjedź, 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 bo jedzie, uważaj, uważaj, zjedź. Kurde. Bez przesady. Nie ma co tak poganiać, po prostu jeżeli coś albo ktoś jedzie na rowerówce, to delikatnie można zjechać, a nie panikować, aż się kierownica trzęsie. Ona zestresowana, a ja przejechałem, nie? Park linowy we Włocławku. Spoko atrakcja. Trochę samochodów jest. Do celu zostało, nie wiem, zostały mi tylko 2 km. Mam nadzieję, że podoba wam się mój film. Zostawcie łapkę w górę, suba, jeżeli ktoś tego nie zrobił. I dajcie znać w komentarzu, czy chcecie mieć więcej takich filmów. Siema!